Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku z gry Escape from Tarkov. Dziś pokażę wam, jak rozpocząć linię fabularną u Therapist. Pierwszy quest polega na przyniesieniu jej 5 salew. Na szczęście nie muszą być one znalezione w rajdzie. Dzięki temu macie aż 3 sposoby na skończenie tego zadania. Pierwszy sposób będzie wymagał od was 5 levelu oraz wkładu finansowego. Jest on najmniej czasochłonny. Za cenę około 60 tysięcy rubli kupujemy salewę na flea markecie. Drugim sposobem będzie znalezienie jej w rajdzie. Myślę, że początkowo najlepiej próbować na customs. Pierwsze miejsce, które warto odwiedzić, jest za starą stacją benzynową w samym rogu mapy. Salewy respią się w medbagach, ale także w zielonych drewnianych skrzyniach. Dlatego polecam wam skupić się na obszarze dormsów, żeby bezsensownie nie biegać po mapie. Pierwszą skrzynię znajdziemy po zachodniej stronie dormsów. Uważajcie, bo bardzo często w tym miejscu możecie oberwać od graczy, a nawet botów. Kolejnym miejscem, gdzie będziemy mogli znaleźć nie tylko salewy, ale i przedmioty do innych questów, są dormsy, czyli popularne apartamenty. Udajemy się na pierwsze piętro, gdzie zaraz po lewej stronie znajduje się wnęka kuchenna, gdzie stoją dwie skrzynie oraz dodatkowo jedna przed wejściem na podłodze. Pamiętajcie, żeby cały czas nasłuchiwać kroków i nie tworzyć zbędnych hałasów. Zwiększy to waszą szansę na przeżycie. A teraz pokażę wam dodatkowy wariant dla chętnych. Musimy znaleźć albo kupić klucz do pokoju 308. Kosztuje on bardzo mało, a w środku jest zielona drewniana skrzynia oraz potrafią pojawić się wszystkie warianty AK-47. Drugim pokojem, w którym możecie znaleźć salewę, a do tego rzadkie przedmioty, jest Marked Room. Klucz do niego kosztuje około 50 tysięcy rubli. Kolejnym sposobem na znalezienie salewy będzie udanie się do Medical Bloku na Shoreline. Polecam wam zacząć od zachodniego skrzydła kompleksu, gdyż tam jest większa szansa na loot. Nie zabierajcie też swojego najlepszego wyposażenia, z racji, że praktycznie zawsze w resorcie spotkacie wygirowanych graczy. Pierwszym pokojem, do którego się udamy, będzie 102. Jak widzicie, macie tu 3 białe szafki. Na tych szafkach jest szansa na pojawienie się medycznych produktów. Kolejnym pokojem będzie pokój 106, tutaj też znajdują się 3 szafeczki. W pokoju 108 znajdziecie torbę sportową, w której też można znaleźć salewę. Następnym pokojem jest pokój 107. Macie tutaj aż dwie szafki oraz jedną torbę medyczną.
Uważam, że dla nowych graczy jest to najlepszy sposób na zaopatrzenie medyczne, bo pokoje nie wymagają kluczy. Pokój 109 jest otwarty, wystarczy otworzyć drzwi. Znajdziecie w środku dwie torby sportowe, jedną na podłodze, a drugą na ławce. Jak widzicie, da się znaleźć salewę nawet w takiej torbie. W pokoju 101 będzie tylko jedna torba medyczna. Z kolei we wschodnim skrzydle będziemy mieli tylko trzy pokoje z medycznym lutem. Na korytarzu stoi szafka medyczna, a w 104 znajduje się jedna torba medyczna. W pokoju 102 będzie też jedna torba oraz dwie zwykłe białe szafeczki. W pokoju 103 znajdziecie kolejną szafkę oraz jedną torbę sportową. Ostatnim trzecim sposobem będzie poproszenie bardziej doświadczonego kolegi, żeby dał wam salewę. Wchodzicie razem do rajdu, on wam ją rzuca, a wy chowacie ją do waszego secured containera. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych odcinków.